No, witam na moim kanale. Pokażę Wam dzisiaj, jak połączyć y, MacroDecka z O B S-em. Także na y, YouTubie jest y, dużo poradników, ale nie ma y, na przykład poradnika, jak y, występuje jakiś błąd podczas połączenia. Pierwszy błąd, który możecie napotkać podczas połączenia, to jest brak opcji ym, ustawienia serwera WebSocket. Jeżeli nie macie tej opcji w O B S-ie, musicie wejść w plik, ustawienia, aktualizację i <clears throat> wybieracie wersję beta. Aktualiza-, aktualizujecie do wersji beta, yy, i potem można się przerzucić na wersję stabilną. I po tej operacji ustawienia WebSocket będą już dostępne w opcji narzędzia. Druga sprawa. Ym, je-, po zainst-, no, po, po włączeniu, y, WebSocket będziecie musieli wpisać adres I P i port. Port wpisujemy cztery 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 cztery, a adres I P wpisujemy ten, który mamy przypisany do MacroDecka. Z kolei w MacroDecku, y, to jest tutaj O B S, konfiguruj, tu wpisujemy taki adres. Ja mam to zrobione bez hasła, żeby, bo po prostu tutaj mi się nikt z siecią nie łączy, obcy, z moją siecią Wi-Fi. Wpisujemy ten adres i wszystko śmiga. Także haczyk był w tym, że w wersji, w mojej wersji O B S-a dwa dziewięć kropka jeden trzy nie miałem dostępnej funkcji WebSocket. Po prostu musiałem trochę pogłówkować, jak tą funkcję włączyć i po prostu rozeszło się o aktualizację. Także myślę, że pomogłem komuś w tym poradniku i może jeszcze zrobię jakiś poradnik, jak to sobie skonfigurować, bo po prostu no, działa zajebiście. Także Stream Deck za darmo. Ja zrobiłem Stream Decka starego, z mojego starego telefonu Huawei'a. Yy, podstawa taka, że w telefonie musi być zainstalowany Android, ale to pewnie w większości telefonów każdy ma Androida. Bo na przykład na tym, ym, na iPadzie to nie działa, nie? Także myślę, że komuś pomogłem. Dzięki za uwagę. Do następnego.